Teraz proszę tu zejść z toru.
Przeszkadzają tam przy tym.
Obracają go, żeby cisnął przodem.
Zmienia tor. Nie, to teraz nie, bo one teraz na tor wyjeżdżają i będą jechać, później trzeba razy.
Zobaczymy, najwyżej.
Uwaga, jaki się długi zapisu. Jedzie ciupcia, misiu. Zobacz. Z tej strony. Fajnie było? Głośno, no. Strasznie głośno. Bardzo głośno, strasznie głośno.
Tak, już tutaj opisywali.
Tak? Ale tu już on już miał dekadencję, nie?
No, tak, pewnie, że moje
No, już robił ten wniosek?
Tak, chyba na końcu.
Aha. No, no, bo tak właśnie Ja wiem, tak, tak, tak.
Bo on na końcu.
Ja tak właśnie teraz czytałam, mówię, patrz, dominowo też, ale sobie pomyślałam właśnie, mówię, że on może być, bo tak mało młodzieży, bo musi być wiek emerytalny, nie? Warunek.
A Irena była chyba jedną kadencję, nie?
Ona była
No.
Aha.
A wiedzie.
Ale nie sołtys.
Oczywiście, że była. Była, była.
Miała na dumie sołtys. A potem ona to była.
Ma, Paweł Maciejski był jak
Chyba dla mnie?
Nie, nie, nie,
A, no nie, no, no bo
no, bo jej nie wybrali. No, no, no.
nikt nie przypuszcza,
No, no, no.
bo ona raz nie, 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 nie mogę.
A przed Paweł kto by mieszkał? Ja nie wiem. No on, on był dość długo, nie? Po kim? Właśnie.
Czy to nie było tak, jak
On był dość długo. Paweł był dość długo. Paweł, Paweł nie wiem, czy tam mieszkał, on też był dość długo.
tak jak strażacy to też będzie rywalizowane.
No, a tak pomyślałam, mówię, mówię najwyżej, mówię najwyżej ten, mówię, bo na przykład czterdzieści po prostu starszych, nie?
Tak.
Tych obecnych.
Jest tam na wiosnie jakaś.
Alina?
Tak, nie wiem kto to.
Alina Nowowska mówi, bo ona jest, może być, ta, ona też mówi, że tylko ona tam jest dość dawno jest.
Może. Będzie na
No,
Gardy światła?
a tam to jest Martyna?
Nie wiem.
To jest
To kto?
Będę to z tym, straży. Nie, to jest straży.